Będzie znacznie więcej, bo front przemieści się w głąb kraju, dotrze do nas kolejno od wschodu, także dzisiaj sytuacja pogodowa będzie się dynamicznie zmieniać. Parasole warto zabrać ze sobą, jeśli Państwo o poranku wychodzicie z domu i wracacie chociażby po południu, chociaż może Was spotkać taka sytuacja, że opady najzwyczajniej Was ominą. One będą przelotne, słabe, także uspokajam nieco. A jeśli chodzi o poranek, jest bardzo pogodnie na przeważającym obszarze Polski. Piękne słońce, błękit nieba także nad Toruniem tymczasem, ale pada Kołobrzeg, Szczecin, Gorzów Wielkopolski. Tutaj już mamy frontowe chmury i chmurzy się od zachodu wyraźnie. Jeśli chodzi o temperaturę, to na zachodzie 12-14 stopni, 10-6 stopni na południu, 5 w Zakopanem, 10 w centrum, a na wschodzie od 8 do 10 stopni, wiatr umiarkowany i słaby. Druga część dnia już zdecydowanie niespokojna, bo chmur więcej, ciężkich chmur, przelotne opady deszczu będą się pojawiać. Znacznie gorzej będzie na krańcach zachodnich, północno-zachodnich, gdzie również pojawią się burze, które mogą być lokalnie gwałtowne. Na zachodzie od 16 do 18 stopni, w centrum cieplej do 21-23 stopni, wschód kraju od 20 do 22 stopni, także wyraźnie cieplejsze powietrze nad centralną i wschodnią Polską. Od zachodu za frontem napłynie do nas nieco chłodniejsze powietrze. Ciśnienie 1000 hektopaskali. Kolejne dni, czwartek mokry w całej Polsce, przelotne opady nas czekają, ale już bez burz. Temperatura już nieco bardziej wyrównana, bo od 15 do 19 stopni, nieco cieplej w piątek, bo do 20 stopni w centrum i już tylko na zachodzie przelotne opady deszczu, tu strefa frontowa, w centrum i na wschodzie pogodnie, sucho. I choć sobota znacznie cieplejsza, bo do 24-25 stopni, to front atmosferyczny nad Polską, czyli nie tylko opady deszczu, ale będą się wypiętrzać też chmury burzowe. Gwałtowna aura nas czeka także w niedzielę. Tylko na północnym wschodzie bez opadów, piękne słońce, na pozostałym obszarze deszcz i burze, temperatura wysoka do 29 stopni. Bardzo ciepły poniedziałek do 28 stopni, bez deszczu i bez burz, tylko północny zachód. Do zobaczenia.